Cześć, po krótkiej przerwie. Dzisiaj idziemy na halę gąsienicową zobaczyć, jak warunki. Było kilka dni cieplejszych, a dzisiaj znowu mamy mrozik. Chciałem jeszcze dorzucić kilka informacji na wstępie. Dzisiaj temperatura odczuwalna jest bardzo niska, także kamera tutaj nie daje rady. Bardzo szybko bateryjki się rozładowują, więc mało mamy ujęć na podejściu. Startowaliśmy oczywiście z Brzezin przez halę gąsienicową, poprzez przełęcz liliową na Świnicę. Warunki są dosyć dobre, jest, szlak jest przedeptany, jest bardzo twardo, także tutaj polecam mieć pełne raki, nie raczki. W niektórych miejscach naprawdę lód był tak twardy, co będzie widać na nagraniach, że nawet pełne raki nie wbijają się do niego całkowicie. W związku z tym, że mamy teraz długi weekend, jest bardzo dużo ludzi na szlaku, także trzeba być w czas rano, żeby sobie znaleźć jakieś miejsce na parkingu. No i drugim problemem oczywiście jest wejście do schroniska w Murowańcu. Wczoraj <clears throat> po zejściu kolejka do bufetu stała aż na pole, więc nie było większych szans na to, żeby wejść do środka i się ogrzać. Ostatnią baterię sobie zostawiłem na szczyt, żeby zrobić kilka ujęć, także schodząc z taternickiego wierzchołka Świnicy będzie kilka ujęć, jak ten szlak po drodze wygląda. Wychodzimy z Doliny Gąsienicowej przez Liliowe i będziemy się kierować na Świnicę. Czas teraz na krótki postój i założenie raków, bo tutaj pod cieniutką warstwą śniegu jest dość twardy lód, a na strumienie teraz będzie znaczne. Szkoda się męczyć i buksować w miejscu. Patrzcie, jaki lód. Przełęcz liliowe. Raki się prawie nie wbijają. Tak twardo. Oj, znowu jakiś balon w oddali. Szybkie ujęcie z wierzchołka taternickiego szczytu Świnicy, bo baterie nam tutaj umierają po trzech minutach. Także nagrania po drodze prawie brak.
No i tak jest tak duży kontrast, że może być ciężko z widzeniem czegokolwiek. Wiem, wiem, dlatego no już fokusuję i twarz. Czekaj jeszcze, jeszcze.
You can do it without dancing. Jeszcze w zejściu jakieś ujęcie. Może jeszcze bateria nie, nie padnie. Piękny dzień. Niestety mroźny. I to jest trzecia bateria, ostatnią, którą mam dzisiaj ze sobą. Niestety bardzo krótko. Daję radę. Dzisiaj dość tłumnie na tej Świnicy. Przedeptane bardzo dobrze, ale twardo i dużo lodu. Konieczne raki, zdecydowanie. Jeszcze widok z przełęczy Świnickiej.